Przepraszam, jesteśmy już w nowej rundzie, no bo oczywiście musiałem usunąć parę rzeczy, bo telefon mówi, że jest za mało miejsca. Oczywiście. I wyskoczyła taka informacja. I niestety ten film jest podzielony na parę części, no. Co się zrobi? Czy to on nie widział, czy nie? Chyba nie. Weź już nie skacz do tych krzaków, bo ci się nie opłaca. Co on robi tak w ogóle? Czekasz się go. Dobra, na szczęście się przestraszył.
This is fine. Time to
Kurczę. No chociaż to było trzecie miejsce? Jej. Ale super. Mortis. Spadaj. Sęduwa.